Czasami mam wrażenie, jak idę do, do lokali specjalizujących się w winach naturalnych, że tam nie ma limitu, nie, nie ma, nie ma żadnych czerwonych linii. Myślę sobie wtedy, że taki winoman zagorzały, ale jednak dość konserwatywny, tak chyba bym siebie określił, no nie jest w stanie nawiązać dialogu z takim miejscem. Jeżeli jakby...
To rozumiem oczywiście, dlatego w tym świecie win naturalnych, dynamicznych, dzikich też no, linie powinny być. Są wina dobre i niedobre w tych konwencjach. Są wspaniałe petnaty i petnaty nie do wypicia, mimo tego, że wyglądają w kieliszku może podobnie do siebie. Aromatyczności są też równie ciekawe, to niektóre się nadają, a niektóre nie. I trzeba mieć to poczucie tego, że nie wszystko to, co ma właśnie, tak jak wspomniałeś, lotną kwasowość, nie wszystko, co jest macerowane, nie wszystko, co jest mętne, cydrowe czy octowe jest do picia, tak? To jest, też musi być produkt jakościowy mimo wszystko, chociaż niektórzy producenci mówią, że no tak miało być, mimo tego, że do końca sami chyba się nie spodziewali tych efektów. <laughs> Różnie to bywa. Ale tak, tutaj powinna być też kreska, no i w świecie tych win też są wina niedobre po prostu, więc trzeba je odrzucić najzwyczajniej w świecie. No.